Z Ewangelii według świętego Mateusza. Nikt nie zna też Ojca, jak tylko Syn. I ten, komu Syn zechce objawić. Jezus Chrystus całą swoją misję yy, zdefiniował w ten bardzo prosty sposób. Przyszedłem na świat po to, żeby objawić światu Ojca, objawić światu prawdę o tym, jaki jest Bóg. A to dlatego, żeśmy zagubili prawdziwą wizję Boga w naszym pogańskim sercu, w naszych pogańskich obyczajach. Pomyśleliśmy sobie o Bogu różne nieprawdy, wyobrażenia i przesądy. I oto Jezus przychodzi po to, żeby nam całym sobą, swoim obliczem, swoim gestem, swoim słowem, swoim życiem objawić, jak bardzo Bóg nas kocha, jak bardzo gotów jest oddać dla nas wszystko, co dla Niego bezcenne. Przez Jezusa Chrystusa poznajemy Ojca i ten, kto nie poznał Jezusa, nie może powiedzieć, że poznał naprawdę Boga. Nawet wyznawcy tego jednego, jedynego Boga, którego i my wyznajemy, myślę, mają przed sobą jeszcze to wielkie odkrycie, że w Jezusie Chrystusie poznaje się pełnię prawdy o tym, jakim jest ten nasz wspólny Bóg Ojciec. Do zobaczenia jutro.